Pow, kiedy jesteśmy u koleżanki. <laughs> Patrz, jaki kwiatuszek!
Zabierzcie mnie od tej debilki.
Kwiatuszek!
Zabierzcie mnie od tej psycholki, błagam. Zabierzcie mnie od tej psycholki.
Jestem kwiatuszkiem!
<laughs> Wytnę ten moment.
Kwiatuszek!
Ale wiesz, że twojej twarzy nie było widać? Nie pytajcie o to etui.
Kwiatuszek?
Zabierzcie mnie od tej debilki. Ty błagam. Ja was serio błagam, zabierzcie mnie od niej.
Kwiatuszek? Kwiatuszek?
Dobra, nagrywaj. Nagrywaj. No to ona nie jest debilką. Powiedzcie, ile ona ma IQ?
Kwiatuszek!
<laughs> Zasłaniaj swoją twarz, jak nie chcesz, żeby widzowie ją widzieli.
Kwiatuszek!
Powiedzcie, ile ona ma IQ?
Kwiatuszek! Kwiatuszek, kwiatuszek!
Ile ona ma IQ według was?
Kwiatuszek! Kwiatuszek!
Zamknij mordę.
Kwiatuszek!
Zamknij się.
Widziałam to!
A chcesz dostać poduszką? Ups. <laughs> Pomocy, ona chce mnie zabić.
Kwiatuszek, kwiatuszek!
Pomocy, ona chce mnie zabić.
Kwiatuszek, kwiatuszek!
Pomocy, ona chce mnie... Nie zabijaj mnie.
Kwiatuszek!
Zostaw mój telefon.
Kwiatuszek!
Właściwie moją kamerę.
Kwiatuszek! Kwiatuszek, kwiatuszek!
A wiesz, że było widać trochę twoją twarz? Wytnę to, nie pisz. Chora jesteś?
Kwiatuszek! No kazałaś mi udawać debilki!
Chora jest. Nie kazałam.
Kazałaś?
Kazałam ci być sobą. Kazałam ci być sobą.
Kwiatuszek!
Zostaw mój telefon. Zostaw moją kamerę.
Kwiatuszek!
Co ty tam jest?
Jestem kwiatuszkiem!
Pomocy!
A, jest kwiatuszkiem!
Zostaw moją kamerę.
Ona jest kwiatuszkiem!
A! A!
Kwiatuszek!
Pomocy! Pomocy! Zabierzcie ją ode mnie.
Kwiatuszek!
Zabierzcie ją ode mnie. Pomocy! Pomocy!
Nikt cię nie słyszy!
Pomocy! Wydupcaj mi stąd. Nie zasłaniaj.
Nie wołajcie pomocy!
Zostaw moją kamerę. Co? Co ty robisz?
No ała, nie szczyp. Wymażę to.
Kwiatuszek,
Zresztą nie było widać twojej twarzy, a poza tym wymażę to.
Kwiatuszek!
Zabierzcie ją. Zabierzcie ją ode mnie, ona mi pluje prosto w twarz.
Nie ratujcie jej! Nie ratujcie!
Nie pluj na mnie, ty. Co?
Ja tu
Opluta cała przez ciebie jestem.
Brainrot. To my kończymy. Pa.
Nie, nie kończymy, jeszcze nie kończymy. Ja chcę mieć wyświetlenia, łapki, żeby... I to musi być długie.
Ej, dobra, za to nie będzie ani jednej łapki.
Ła!
Za to nie będzie zero łapek.
A jak
To jest zero łapek. Okrągłe zero.
Aha. A dobra! Będzie przynajmniej filmik, który ja będę mogła oglądać.
Muszę to usunąć.
Ała! Nie bij!
No cię nie będę.